Hejka! Witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Rozkminy bez spiny. Witają się dzisiaj z Wami
Zuza?
Laura?
Beata?
i Maria! Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie gotowania, tego, czy dietetyk musi umieć gotować, czy powinniśmy lubić gotować, no i jakie są nasze relacje do przesiadywania w kuchni.
To może ja zacznę, że y, wydaje mi się, że nie tyle co musi, co dietetyk musi potrafić, goto- potrafić gotować i lubić to, ale uważam, że powinien wiedzieć mniej więcej, jak łączyć ze sobą smaki, żeby jego potrawy były faktycznie zjadalne, a nie tylko zgadzało się makro w diecie. <laughs>
Tak, ja też uważam, że powinien mieć stosunkowo dużą wiedzę na temat y, takiej technologicznie przygotowywania potraw.
Tak.
Bo ja na przykład, ale to już chyba za bardzo wtrącę moje doświadczenia, ale mi na przykład y, uważam, że brakuje trochę wiedzy o obróbce termicznej i tego, jak zrobić, żeby to było dobre. Na zasadzie ja bym bardzo chciała zagłębić tematykę gotowania mięsa i jak gotować mięso, nie smażyć, żeby ono było dobre. Jeszcze tego nie wiem. I to mnie bardzo ciekawi i uważam, że tutaj jest jakby moja luka do uzupełnienia jakby mojej dietetycznej wiedzy.
No, dla mnie w ogóle jest fascynujące to, że u nas na studiach nie ma w sumie takiego przedmiotu. W sensie, no mieliśmy technologię żywności, ale co my tam wyniosłyśmy, no to
Znaczy, moim zdaniem ona była bardziej chemiczna niż taka właśnie smakowa, żeby,
tak.
No.
tak jak Zuza mówiła, dobrać kompozycyjnie smaki, że my, okej, ja gotowałam i smażyłam mięso, ale nie mam pojęcia, jak ono smakuje.
Mhm. Znaczy, jeszcze odnosząc się w ogóle do pytania, które zadałyśmy na początku tego podcastu, ja bym odpowiedziała właśnie moją ulubioną odpowiedzią, czyli to zależy.
Tak.
Czyli właśnie to jakby zależy od tego, jak my w ogóle pracujemy, no bo nie każdy dietetyk musi pracować na jadłospisach, bo ktoś może zajmować się na przykład, załóżmy, czy to współpracą indywidualną z pacjentem, ale to też nie, nie każdy dietetyk, który współpracuje indywidualnie z kimś, nie musi pracować na jadłospisach, bo możemy
Ja nie.
Mhm.
opierać się na edukacji żywieniowej, na, czy też właśnie jeżeli idziemy bardziej w kierunku psychodietetyki, to zależy bardzo też od specjalizacji, no bo jeżeli jesteśmy dietetykami klinicznymi i to też mamy inne ograniczenia na zasadzie jakichś jednostek chorobowych, że tam jakby gotowanie, łączenie smaków może nie do końca odgrywa taką kluczową rolę, chociaż z drugiej strony też nie idźmy w takie skrajności, że jeżeli ktoś ma jakąś jednostkę chorobową i musi przestrzegać jakichś zasad dietetycznych, no to jego jedzenie teraz będzie jałowe, bo też właśnie powinniśmy jakoś to, wiecie, łączyć smaki w taki sposób, żeby te posiłki nadal były smaczne.
No jeszcze tak myślę, że można pracować na dzienniczkach żywieniowych, że ty tylko y, dajesz wskazówki, co możesz ewentualnie zmienić, dodać, żeby było, y, żeby było bardziej zbilansowanie.
O tak.
Ale wydaje mi się, że skupiając się na dietetykach, którzy układają diety, no to dietetyk, który potrafi gotować i lubi to robić, ma dużo łatwiej i ma taką płynność w tym układaniu, bo on sam coś takiego sobie robi też albo, albo coś podobnego i wie, co, ile dodać, ile gotować, smażyć, piec, cokolwiek, żeby to faktycznie było bardzo dobre.
Tak, zdecydowanie.
No niemniej e, dietetyk, który nie potrafi gotować, też to zrobi, tylko z trochę większym wysiłkiem.
Znaczy tak, ja bym się w ogóle odniosła do tego, że to jest super cenna umiejętność. Nie jest tak, że to jest konieczne, ale to też zależy, do jakiego klienta czy pacjenta my w ogóle chcemy trafiać. No bo jeżeli my y, będziemy opierać właśnie swoje jadłospisy na typu, że właśnie bułka, serek wiejski na każdy posiłek to samo, no bo to nie wymaga jakichś wielkich umiejętności kulinarnych, spoko, możemy, no nie?
Mm.
Ale też jakby to właśnie zależy od tego, jaki mamy cel, jakie priorytety, no i też czy ktoś, kto idzie do dietetyka po ten jadłospis, czy wymaga właśnie tego, żeby jakieś pomysły na bardziej urozmaicone posiłki, czy po prostu chce tą bułkę z serkiem wiejskim, bo gdybym ja...
No ale e, przerwę ci, przepraszam, ale e, każdy chce mieć dobre posiłki, nie?
Mhm.
I e, no nie da się zrobić dobrego posiłku bez używania na przykład przypraw.
Mhm.
I czy to będzie serek wiejski e, z bułką?
No właśnie, bo to też mega zależy od tego, czy mamy umiejętności związane z takimi sposobem przygotowania tego posiłku, obróbką termiczną, bo to też bardzo wpływa na smak i tak dalej. No właśnie, to mega zależy od tego, do jakiego, do jakiej osoby my trafiamy, kto do nas w ogóle przychodzi.
Mhm.
I tak,
No właśnie, ten kto do nas przychodzi, bo może, mogą do nas przyjść ludzie, którzy są zafascynowani gotowaniem i będą się o, na nim znali bardziej niż my.
tak, bo jakby osoba, która załóżmy chce, ma jakiś konkretny cel sylwetkowy załóżmy i ona w ogóle jakby totalnie nie zależy jej na smaku, na konsystencji potraw i tak dalej, ona zje wszystko.
No.
No to jakby spoko, możemy coś tam ułożyć. Ale z drugiej strony, ile jest takich osób i czy my chcemy trafiać do takich osób? Że nie uważam, że to jest coś złego czy dobrego, tylko po prostu uważam, że umiejętność gotowania w dietetyce jest super przydatna, no bo jeżeli my już pracujemy na tych jadłospisach, to chociaż, wiecie, to nie musi być jakaś super umiejętność, że jesteśmy teraz y, kucharzami i
Mhm. Nawet chyba bym powiedziała, że ważniejsze jest e, polubienie gotowania niż umiejętność gotowania. Bo przez to, że lubisz, możesz sobie eksperymentować i fajne rzeczy wymyślać.
też, bo ważne jest w tym wszystkim, żeby po prostu mieć znajomość takich podstawowych zasad i też umiejętność komponowania posiłku, wiedzieć, co z czym się dobrze łączy, co dobrze smakuje, żebyśmy nie mieli później takich właśnie kuriozalnych sytuacji jak my w szpitalu.
Tak. Mm.
Ja uwielbiam przytaczać ten przykład, że dają na przykład, yy, dajemy pacjentowi, klientowi Sałatę z dżemem. I po prostu, no jakby, sorry, ale ja jest...
Warzywo jest? Jest.
Tak, w sensie, ja jestem zwolenniczką ciekawych nowych połączeń smakowych, czasami takich kontrowersyjnych,
Zgadza się.
A próbowałaś?
yy, ale, <laughs> ale bez przesady. I
Ale wiecie co? Tak, y, dygresja. Moja ciocia je ser żółty z dżemem truskawkowym. To jest, kurczę, ponoć rewelacja.
No są ludzie, którzy jedzą frytki z czekoladą.
A to trochę jak oscypek taki.
no, z żurawiną.
No, jak camembert z, z, ja tak jem na przykład camemberta z jakąś konfiturą, obojętnie.
No bo to jest, wiecie, jakby zasada pięciu smaków, nie? To sobie jakby dobrze smakuje, jak wszystko dobrze połączysz, ale w sensie...
No mięso z owocami też dobrze smakuje, nie?
Tak, zdecydowanie.
No.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że to właśnie wszystko się odnosi do tego początku, bo my, pracując jako dietetycy właśnie na tych jadłospisach, nie układamy tego jadłospisu dla takiej osoby po prostu, wiecie, nieważne co ona nam odpowiedziała w tym wywiadzie żywieniowym, po prostu każdemu dajemy to samo, tylko właśnie musimy pamiętać o tym, żeby podchodzić do każdego indywidualnie, dowiedzieć się, jaki ta osoba ma cel, czy ona właśnie chce, żeby te posiłki były bardziej takie coś nowego, coś bardziej wymyślnego może, czy żeby bazować na jakichś takich prostych połączeniach smakowych.
No.
I też właśnie to jakby podstawą jest właśnie ten wywiad i dowiedzenie się, czego ta osoba oczekuje, co ona w ogóle lubi jeść, bo nie będziemy dawać osobie, która nie lubi na przykład buraka, buraka w diecie.
No. No, albo czasem może być też tak po prostu, że y, ona chce tylko bardziej zbilansować swoje posiłki, że właściwie mamy bazować na tym, co ona już jadła, y, tylko dorzucić coś, żeby było to zbilansowane, bądź odjąć.
Mhm. No i właśnie uważam, uważam, że fajnym rozwiązaniem właśnie w takiej sytuacji jest właśnie bazowanie na tych dzienniczkach żywieniowych, że nie musimy właśnie układać tych jadłospisów, tylko ktoś nam przynosi to, jak wygląda jego dieta, my możemy to zanalizować, zobaczyć, co można by ewentualnie usprawnić, skorygować, co dodać, jak bardziej zbilansować te posiłki.
Mhm. Mhm.
I wtedy właśnie też przydaje się taka ta właśnie wiedza, co z czym dobrze smakuje, bo jeżeli mamy właśnie, załóżmy, jakiś obiad, jakiś makaron z sosem i widzimy tam ewidentnie jako dietetycy, że na przykład brakuje jakiegoś źródła białka, no to nie wyskoczymy z czymś totalnie, nie wiem, no już nawet nie wiem, co tu doda- dodać, w sensie, załóżmy mamy makaron w sosie pomidorowym, nie wrzucimy tam serka wiejskiego, żeby dobić białka, no bo raczej to nie będzie dobrze smakować, nie wyobrażam sobie tego.
No, kto wie, czy jakby pasatę wymieszać z serkiem?
Trzeba spróbować.
No ja, ja tego nie widzę, ale jestem zwolenniczką próbowania nowych rzeczy, więc
Mogłoby być dobre. <laughs> To akurat mogłoby być dobre.
jeśli spróbujecie, dajcie mi znać, bo jestem ciekawa.
<laughs>
Dobrze.
Tak, ale ja sobie y, też tak myślę, że y, taka analiza dzienniczka żywieniowego to jest dużo lepsze y, narzędzie pracy niż układanie diety. Bo...
Nie wiem, czy dużo lepsze, w sensie powiedziałabym, że no właśnie to też zależy, bo jeżeli my tylko cały czas jakby bazujemy na tych jadłospisach i widzimy, że jakby nasz pacjent, nasz podopieczny nadal nie orientuje się za bardzo w zasadach zdrowego żywienia, no to właśnie ta analiza jest moim zdaniem właśnie, no w sumie lepszym sposobem.
Hmm? No właśnie, bo przez tą analizę dzienniczków łatwiej jest y, zacząć budować nawyki żywieniowe, bo właśnie mając ten jadłospis, Trzymasz się tego jadłospisu sztywno, zero odstępstw, albo dzwonisz do dietetyka o trzeciej w nocy, co zrobić, jak nie mam winogrona.
Mhm, no trochę też... Tak. No trochę też się uzależniasz od dietetyka w tej sytuacji i w ogóle od jadłospisu.
No właśnie, a jak są dzienniczki i my tylko wprowadzamy jakieś drobne zmiany, to człowiek się uczy nawyków żywieniowych.
Mhm. Ja myślę, że to jest w ogóle też cel tego, nie? Że jeżeli, znaczy no zależy, z czym przychodzisz do dietetyka, bo może być też tak, że dana osoba, która do Ciebie przychodzi, ona ma świadomość żywieniową, ona jakby zna te zasady i to wszystko wprowadza, tylko po prostu załóżmy oczekuje, że jakiegoś powiewu świeżości w swojej diecie i po prostu chce mieć nowe przepisy, popróbować nowych rzeczy, bo załóżmy w jej rutynie posiłków wkradła się właśnie taka monotonia i chce, chce coś...
No tak. Mhm. Rutyna się wkradła.
Tak, tak. I chce po prostu spróbować nowych rzeczy i wtedy jakby ta umiejętność gotowania, próbowania nowych, znaczy no nie umiejętności, ta umiejętność gotowania się wtedy przydaje.
Tak.
Chciałam tylko, kończąc ten temat, wtrącić dygresję, że mm, trochę naprzeciw temu, co mówicie, zrobiłam kiedyś ankietę na Instastory z pytaniem tego, czy ludziom byłoby łatwiej, gdyby dostali napisane, co mają robić krok po kroku, czy gdyby tylko dawać im wskazówki i trochę ulepszać to, co już robią, to znaczna większość powiedziała, że potrzebują planu krok po kroku. Znaczna większość, to było chyba ponad dziewięćdziesiąt procent, która wolałaby mieć jadłospis, bo byłoby im łatwiej. Więc to jakby różnie. Wiadomo, że czasami jest tak, że ludzie myślą, że tego potrzebują, a tak naprawdę dałoby się inaczej to zrobić, bo to jest druga sprawa.
Ale ja uważam, że można dać wskazówki krok po kroku, bo jeżeli dostałabym na przykład dzienniczek żywieniowy, gdzie yy, no właśnie, nie wiem, brakowałoby w tym, w tym makaronie źródła białka, no to mogłabym napisać, jak zrobić całe to danie. Tylko że to byłby nadal jej przepis tej osoby.
Znaczy ja powiem jeszcze, ja powiem jeszcze trochę inaczej, że właśnie to mega zależy, no bo my też nie powinniśmy wychodzić na początku współpracy z takiego założenia, że my lepiej wiemy.
To tak, tak.
No tak.
Powinniśmy się zapytać w ogóle naszego podopiecznego, czego on od nas oczekuje.
Tak, i to trochę był sens mojej wypowiedzi, żeby y, jakby zrozumieć to, że ludzie mogą chcieć tego jadłospisu i tego po prostu y, sztywnego wytyczenia, ile gram tego makaronu ja mam zjeść.
Mhm, tak, tak, tak.
Albo też z drugiej strony, nie? Że właśnie, żeby nie narzucać komuś jadłospisu, jeżeli ktoś do nas przychodzi, to my z góry nie zakładajmy też, że ta osoba, że na pewno chce jadłospisu, układamy jej tą rozpiskę i ona się będzie jej trzymać, bo może ona nie chce właśnie tego i nie, nie taki jej był cel.
Tak.
No.
Tak, ale wracając do tematu, myślę, że możemy porozmawiać jeszcze o tym, jaka jest nasza prywatna relacja z gotowaniem. Aha, no to ja ogólnie, generalnie nie lubię gotować. Muszę mieć bardzo dobry dzień, żeby chciało mi się eksperymentować w kuchni. Jak eksperymentuję w kuchni, to znaczy, że jest jakaś euforia i w ogóle yy, błogostan mój. <laughs> Naprawdę. E, więc właśnie mm, u mnie to trochę wygląda tak, że już trochę powiedziałam to na początku, że ta taka nauka smaków, co do siebie pasuje i ta technologiczna, To jest mój, jakby mój poświęcony czas i ja to trochę traktuję jako naukę zawodu. Nie traktuję tego jako przyjemność, bo wow, super, będę mogła sobie zrobić coś pysznego, tylko właśnie jako taki trochę obowiązek zawodowy. Więc no ja i kuchnia się średnio lubimy. Najchętniej jadłabym wszystko gotowe. W sensie tak, bardzo często korzystam z gotowców, ale chciałabym mieć kiedyś czas, żeby nie korzystać i trochę myślę, że to jest też właśnie taki mój początek z eksperymentowaniem, czyli jeżeli ja sobie dodam sos taki, a nie taki, albo dodam sobie mieszankę warzywną, która ma takie połączenie, a nie takie, to jakby jest moja podstawa do eksperymentowania w kuchni, że ja potem zrobię sobie to sama, ale najpierw muszę spróbować takie gotowe, czy mi smakuje w takim połączeniu, a nie w innym. Nie wiem, czy kumacie, o co mi chodzi.
Mhm.
To dobrze. No. No i tak jak już mówiłam, uwielbiam rutynę, czy w kuchni, czyli na śniadanie jem codziennie to samo, a nie, bo to nie w tym podcaście. Ha! To w poprzednim odcinku <laughs> wspominałam o tym, że jem na śniadanie codziennie to samo, więc tak, uwielbiam rutynę. Co prawda na obiad myślę, że nie mogłabym tak jeść, ale no.
Chciałam powiedzieć tylko, ale co Maria je, musicie wrócić do tamtego odcinka i odsłuchać, żeby się dowiedzieć.
Tak, bo tam szczegółowo opowiadam o tym moim <laughs> śniadaniu, które wygląda non stop tak samo. No.
Dobra, Laura, lubisz gotować?
Okej, powiem się ja ze swojej perspektywy, osoby, która może e, skrupulatnie buduje masę mięśniową. O. Dziewczyny mnie trochę znają i wiedzą, że ja mam bardzo dziwne połączenia. Ważne, żeby mi się troszeczkę makro zgadzało. Oczywiście, teraz mówię, jeśli ja gotuję sama dla siebie, bo to, że ja jem dziwne połączenia, to nie oznacza, że moim podopiecznym również takie posiłki przypisuję albo polecam. Niekoniecznie. Mm, powiem tak, u mnie również podejście do gotowania jest troszeczkę takie ambiwalentne, bym powiedziała, bo zdarzają się momenty, kiedy naprawdę chętnie spędzam czas w kuchni, ale stosunkowo jest to rzadko, ponieważ ja podchodzę trochę do tego tak, że ja lubię sobie przygotować większość posiłków na raz. Na przykład tak jak to dzisiaj zrobiłam, wpisałam sobie wszystko do fitatu, przygotowałam, leży i czeka. I to było takie troszeczkę podejście zadaniowe. Okej, ja muszę mieć na dzisiaj posiłki, ponieważ um, to jest podstawowa potrzeba fizjologiczna, żeby zaspokoić głód, więc robimy posiłki, one są gotowe, potem je zjadam. Koniec filozofii.
Ja powiem bardzo krótko, myślę, że ja bardzo lubię gotować. Wydaje mi się, że też umiem gotować i <laughs> że dobrze eksperymentuję w kuchni. No i to tyle. Ale myślę ogólnie, że gdybym żyła sama, to nie gotowałabym tyle, jak gotuję teraz. No więc tak.
To też jest dobre.
Dobrze wyszło.
Dobrze wyszło.
<laughs>
No to ja mogę powiedzieć, że ja uwielbiam gotować, kocham gotowanie, aczkolwiek powiem Wam, że nie do końca to zawsze tak ułatwia. W sensie, bo właśnie z jednej strony to jest moja pasja, a z drugiej strony to jest jakaś część pracy jako dietetyka. I w przypadku pasji, jeżeli coś staje się w jakimś stopniu Twoją pracą i podchodzisz do tego zadaniowo, to trochę ta pasja może wygasać. I ja miałam czasami właśnie takie momenty, że no wiecie, jak ktoś, nawet jak ktoś lubi gotować, to nie zawsze tak jest, że z takim pełnym entuzjazmem do tego podchodzi, bo czasami było tak, że mi się totalnie nie chce, no i też zależy, w jakim momencie życia jestem, jakie mam aktualnie priorytety, jakie zadania. Ogólnie lubię eksperymentować, bawić się połączeniami smaków i po prostu też próbować różnych rzeczy i sprawdzać, co działa, a co nie działa, co jak się łączy i tak dalej. No dla mnie ten proces gotowania jest też w jakimś stopniu taką trochę medytacją, takim trochę oderwaniem się od rzeczywistości, takim czasem dla mnie, że jestem po prostu ja, to gotowanie. Znaczy lubię też gotować ze znajomymi, ale w większości to jest jednak tak, że sama sobie przygotowuję te posiłki, yy, więc dla mnie to jest taki okres odprężenia. Ale też zdarzają się takie chwile, gdzie właśnie tak jak Laura też powiedziała, że przygotowuję posiłki za jednym razem mechanicznie, no ale ja jako osoba, która lubi dobrze zjeść, zawsze skupiam się na tym, żeby po prostu to jakoś ze sobą współgrało, żeby to smakowało, bo no bo nie lubię jałowego jedzenia.
Chyba nikt nie lubi jałowego jedzenia.
Dobra, ja chciałam w ogóle się odnieść jeszcze do jednej rzeczy, bo Laura, ty powiedziałaś o tym, że ty jesz w taki sposób, chociaż uważam, że zbyt krytycznie podchodzisz do swoich dziwnych połączeń smakowych, jak to powiedziałaś, bo ja...
Nie podchodzę krytycznie. Ja w ogóle nie podchodzę krytycznie.
Okej, bo to tak odebrałam, jak to powiedziałaś.
Bo to mi się wydaje, że um, nie, nie chcę, nie chcę mówić, że wy odbieracie krytycznie, chociaż wy często,
Inni to odbierają krytycznie.
Ja tak.
często widzicie te posiłki. No właśnie, więc to jest tak, że ja mam luz do moich posiłków. Ja tak patrzę, o, ryż z jajkiem, sosik, no i git. I jakieś tam warzywko. Połączenie ideolo dla mnie. Ale po czym znowu przychodzi, ja pierniczę, co ty jesz?
Do nas po prostu bezpośrednio. Ja, ja, na to, ja na to patrzę z taką ciekawością i po prostu wiesz, że wow, okej, ciekawe. Ale dobra, bo chciałam się odnieść właśnie do tego, co ty powiedziałaś, że ty swoim podopiecznym dajesz zupełnie coś innego i przyszła mi do głowy jeszcze taka jedna myśl.
Też nie chcę mówić, że całkowicie coś innego, to co na co dzień jem daje.
No to właśnie ja chciałam się do tego odnieść, bo przyszła mi do głowy taka myśl, że są też osoby, bo wiem, że są takie osoby i znam takie osoby, nie będę tu wymieniać, ale że niektórzy układając, w sensie układając jadłospis, osoby, które nie mają totalnie jakby yy, wiedzy, co się z czym łączy i w ogóle jakby używają przepisów, których nie wypróbowały, uważam, że to jest ryzykowne. W sensie, jeżeli to są jakieś takie przepisy, które wiesz, że na pewno wyjdą, na zasadzie kanapki z czymś tam, jajecznica, załóżmy jakieś kaszotto, które wiesz, że jak połączysz to, to wyjdzie, będzie smakowało i tak dalej. Ale jak już podchodzisz bardziej do tego na zasadzie, że bierzesz jakiś skomplikowany przepis z internetu, sama go nie wypróbowałaś czy nie wypróbowałeś i dajesz to swojemu podopiecznemu i nie wiesz, czy to wyjdzie, na zasadzie na przykład jakieś placuszki z kaszy gryczanej yy, i nie wiesz do końca, jak to połączyć. No nie wiem, w sensie Uważam, że to jest trochę nieodpowiedzialne.
No i ryzykowne, tak jak powiedziałaś.
No, no bo jeżeli układamy komuś jadłospis, to powinnyś, powinnyśmy moim zdaniem wcześniej po prostu te posiłki wypróbować. Czy to w ogóle do, czy to w ogóle wychodzi?
Ale to też jest...
Czy to smakuje?
Ja tak myślę, że to jest po prostu strzał w kolano sobie.
No.
No bo jeżeli podopiecznemu nie będzie wychodziły, nie będą wychodziły twoje przepisy, no to po co on ma do ciebie wracać i dalej z tobą współpracować, skoro ty nawet nie wiesz, co mu dajesz.
Mhm.
To zaburza jego autorytet totalnie.
Mhm, dlatego ja uważam, że jeżeli... Bo fajnie jest też właśnie coś nowego wprowadzać do tych jadłospisów, coś eksperymentować. Tak samo jak my układałyśmy nasze jadłospisy, które wypuszczałyśmy pod koniec grudnia, to też dawałyśmy posiłki, które same próbowałyśmy, ale też zdarzały się takie, które okej, coś nam przyszło do głowy, ułożyłyśmy coś i takie, wiesz, nie próbowałyśmy tego, ale uważam, że to może wyjść spoko. To nie było tak, że my układając jadłospisy zostawiłyśmy to tak, tylko ja pamiętam dokładnie przykład z serniczkiem z serka wiejskiego. Mówię, dobra, to chyba wyjdzie, ale mimo wszystko muszę to wypróbować. No i jakby musiałam to zrobić w kuchni najpierw i okej, to, to było akurat super, bo wtedy wyszło za pierwszym razem, więc nie trzeba było nic zmieniać w tym przepisie. Wyszedł super, ale no właśnie próbujmy, że jeżeli dajemy osobie, która do nas przychodzi, jakiś nowy przepis, to sprawdźmy, czy to na pewno dobrze wyjdzie i czy to dobrze smakuje. Czyli tak już na sam koniec podsumowując, myślę, że taką puentą tego podcastu jest to, że dietetyk nie musi umieć gotować, ale uważamy, że jest to cenna umiejętność, którą warto posiadać, bo ona dużo ułatwia.
Tak.
I no to też właśnie zależy wszystko od tego, jaką mamy wizję na siebie, jak my chcemy pracować z pacjentami i co w ogóle chcemy robić.
Ale jeżeli e, dietetyk układa jadłospisy, to uważam, że musi wiedzieć, jakie są połączenia smakowe i co z czym dobrze współgra.
Dokładnie tak, żebyśmy później nie mieli jakichś takich dziwnych kwiatków w postaci kanapek z sałatą i dżemem.
I właśnie tym możemy zakończyć ten podcast.
Do usłyszenia za tydzień.
Dzięki!
Pa!
Pa!
Pa!